Naraz łączyć.
Tak.
Jest to, jest to bardzo... Yy, mm, ojej, widzisz, brakuje mi słów, taką mam mgłę covidową trochę czasem, wiesz? O, to jest właśnie, to mi jeszcze zostało, gdzie, że yy, czasem trudno mi jest znaleźć konkretne i dobre, odpowiednie, o, słowo.
No to po prostu przejdźmy dalej, jak będziesz miała to słowo, to, to wiesz, to powiedz: Damian, ja już wiem, ja już wiem, chcę ci powiedzieć.
<laughs> Dobra, no.
Ama, trzeba trochę podgrzać atmosferę na naszym live'ie. To może co? Standardowe pytanka.
Bardzo proszę.
Ale ty już wiesz, o co chodzi? Jakie to będą te standardowe?
Tak, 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 oczywiście. Tak, tak.
Dobra, no to, to ja zachowam powagę i zadaję.
Dobra. Tak.
Anno-Maria Sieklucka.
Tak, to ja.
Jaki masz kontakt z Blanką Lipińską? Oprócz tego, że jest serdeczny.
<clears throat> Słuchaj, no ostatnio bardziej wzmożony ze względu na to, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli w tym roku wchodzimy na plan drugiej części, więc ten kontakt jest rzeczywiście częstszy ze względu na to, że ustalamy tam różne szczegóły i szczególiki.
Mhm.
Poza tym tym bardziej zbliża się wielkimi krokami dwudziestego czwartego kwietnia i nominacje do Złotych Malin zostaną, <clears throat> znaczy są, ale zostaną tak jakby typy wygrane, mówię to w cudzysłowie, ujawnione, no, prawda, z soboty na niedzielę, także też.
Mhm. Będziesz oglądała?
Czy będę oglądała, wiesz co, ja tak naprawdę nie wiem, czy w ogóle w tym roku jest robiony jakikolwiek streaming przez tak naprawdę COVID, czy, czy to nie jest przypadkiem tak, że jest tylko i wyłącznie lista osób wygranych opublikowana.
A liczysz na Malinkę?
Słuchaj, ja myślę, że, że jesteśmy nominowani, nominowani w sześciu kategoriach, także szanse mamy bardzo duże.
No dobra, to e, chciałbym jeszcze powrócić do twojego ostatniego spotkania z Blanką. Co wy tam obgadywałyście? Wtedy, kiedy ona wrzuciła na swojego Instagrama info, że spotkałam się z moją śnieżynką. Co tam knułyście?
Um, tak, przede wszystkim jak ładna jest pogoda za oknem, ile wypiłyśmy wody, ile w tym momencie ważymy, jak się czujemy.
Mhm. Czyli rozumiem, nie możesz powiedzieć, co tam było knute.
<clears throat> Nic nie mogę powiedzieć.
No.
Spotkałyśmy się i towarzysko, i zawodowo, i tak naprawdę dobrze się było zobaczyć, bo my się z Blanką nie widziałyśmy rok to co najmniej.
Uuu. Mm.
Mm. No, no.
Mm-hmm. No to portale się rozpiszą.
No, no, no. Tak.
Sieklucka unikała Lipińskiej <laughs> przez rok. Co to się stało?
<clears throat> Lipińska unikała Siekluckiej przez rok. Nie, co ty, każda, wiesz, każda tak naprawdę.
Dobra, to która wersja lepsza? Która, której unikała?
<clears throat> To, że wiesz co, COVID spowodował, że, że nie mogłyśmy się widzieć i też ponadto nagrania do twojej twarzy.
Mhm.
Ja byłam, wiesz, przez pół roku tak naprawdę wyjęta z życia, także ja myślę, że Blanka nie jest jedyną osobą, z którą się nie widziałam przez dosyć długi okres.
Ama, a teraz taki